Prezentujemy Państwu wózek spacerowy Siesta marki Kinderkraft. Siesta to nowoczesny wózek spacerowy wyróżniający się wysoką jakością wykonania i funkcjonalnością. Wózek posiada wiele praktycznych rozwiązań dających bezpieczeństwo Twojemu dziecku oraz pełen komfort użytkowania rodzicom. Wózek wyposażono w pięciopunktowe pasy bezpieczeństwa, praktyczny pojemny koszyk na akcesoria lub zakupy znajdujący się pod siedziskiem, czteropozycyjną regulację oparcia, które można zmieniać jedną ręką, podnóżek zapewniający wygodne ułożenie dziecka, hamulec przy tylnych kołach w łatwy sposób blokujący wózek. Wózek osadzony jest na wysokiej jakości stalowym stelażu i waży pięć i pół kilograma netto. Dodatkowo wózek posiada obrotowe amortyzowane koła z blokadą, elastyczną barierkę, której nie trzeba odpinać przy składaniu wózka. Siestę wyposażono również w praktyczną rączkę do jej przenoszenia. Nowoczesny wózek spacerowy Siesta marki Kinderkraft. Doskonała jakość na co dzień.